Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj rozwiążemy sobie konkurs, który był ogłoszony jakoś we wrześniu. Konkurs, przypomnę, jeden polegał na tym, aby tylko zostawić komentarz pod filmem i napisać, od jak dawno oglądacie mój kanał. I w tym konkursie do wygrania były dwie książki i konkurs numer 2 na opisanie swojej historii z dietą keto, gdzie wyłaniamy dwa miejsca. Pierwsze miejsce, przypomnę, wygrywa spotkanie, trening i obiad ze mną, a drugie miejsce wygrywa paczkę jakichś fajnych keto produktów skomponowaną przeze mnie. Tak więc słuchajcie, przechodzimy do wyników. Wytypowałem zwycięzców i na początku powiem, kto wygrał książki i te osoby, które wygrały książkę, poproszę o skontaktowanie się ze mną w celu wysłania tej książki. Tę oto książkę Intermittent Fasting 16x8. Dwa egzemplarze mamy do rozdania i tę książkę wygrywa Mariusz Szopiłka, jeśli dobrze sobie zapisałem, Szopiołka w komentarzu na YouTubie. I drugą książkę wygrywa Teresa Czarna. Także te dwie osoby, Mariusza Szopiołkę i Teresę Czarną, bardzo proszę o kontakt, czy to mailowo na karmaketon@gmail.com, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku. Proszę się do mnie odezwać. Proszę podać adres i ja wyślę książki do Was. Konkurs numer 2. Słuchajcie, konkurs numer 2 nie był prosty do rozwikłania, ponieważ wszyscy, którzy się zgłosili do tego konkursu, mają bardzo ciekawą historię, bardzo ciekawe argumenty, dlaczego przeszli na dietę keto. Jednak wygrały dwa zgłoszenia, które spełniły przede wszystkim wszystkie kryteria. Ja prosiłem, żeby w tym konkursie przesłali również ludzie zdjęcia. No nie wszyscy to zrobili, więc ci, którzy przesłali, to chciałbym ich w pierwszej kolejności docenić. Były dwie historie, które zrobiły na mnie wrażenie i one wygrały ten konkurs. Zapraszam Was teraz do wysłuchania tej historii. Ok, jak widzicie, pierwsze miejsce zwycięzcą tego konkursu numer 1 jest Ketomax. Tak się nazywa profil na Instagramie tego pana, na który serdecznie zapraszamy. I co napisał Ketomax? Słuchajcie. Witam Ciebie. Pragnę wziąć udział w Twoim konkursie na przemianę związaną z dietą ketogeniczną. Moja przygoda z keto rozpoczęła się przypadkiem, gdy to w wolnej chwili przyglądałem YouTube i natrafiłem na Rafała Keto Kocura, który wówczas opowiadał jakieś herezje, jak na tamten czas dla mnie, że od tłuszczu się chudnie. Dodatkowo oglądając to wszystko z przymrużeniem oka, traktowałem jego wypowiedzi, mówiąc sobie, a co z miażdżycą? Wtedy jeszcze nasuwało mi się wiele niewiadomych, bo dieta ketogeniczna była czymś, co zupełnie załamywało moją wiedzę dotyczącą zdrowego żywienia.
Zaintrygowany tym wszystkim jeszcze tego samego dnia napotkałem na twój kanał. Rzeczowo przekładałeś wiedzę, widziałem twoje przepisy, no i zupełnie mnie to wciągnęło. Postanowiłem spróbować. Najpierw keto adaptacja, później redukcja, by spróbować, czy keto mnie wytnie. No i się zaczęło. Już podczas samej adaptacji poleciałem z wagi, a gdy zacząłem redukcję na keto i treningi full body 3 razy w tygodniu, to po prostu oszalałem. Siła w górę, rzeźba taka, jakiej nigdy nie miałem, nawet w latach młodości. Dodam jeszcze tylko tyle, że próbowałem tak zwanej zdrowej diety węglowodanowej kilka razy. Treningi także robiłem 3 razy w tygodniu, zapychałem się węglami 5 razy dziennie, co 3-4 godziny i nic. Kończyło się tylko tym, że się zalewałem. Obecnie na keto jestem już równy rok. Dzięki tobie założyłem konto na Instagramie KetoMax, gdzie na bieżąco śledzę twój profil oraz profil innych ketogeników. Dzielę się na swoim profilu swoimi keto przepisami z innymi, zainspirowany m.in. tobą, twoją wiedzą, którą zdobyłem na YouTube. Zdjęcie, które ci wysyłam, pokazują, co keto przy odrobinie treningów potrafi zrobić z człowieka. Teraz na obecnym etapie, bez większego wysiłku trzymam się IF 18.6, robię raz w miesiącu post dwudniowy, by ruszyć hormon wzrostu i jestem w trakcie zwiększania masy mięśniowej na keto, którą jak już zbuduję, również chciałbym pokazać innym i że się da i to, jak to wszystko wygląda. Już są pierwsze efekty, ale na razie zachowam dla siebie i pokażę, jak osiągnę zamierzony cel. Oczywiście wyrażam zgodę na udostępnianie mojego wizerunku w razie wygranej. Pozdrawiam Cię serdecznie, rób i działaj tak jak działasz do tej pory, a w załączniku moje zdjęcia z rocznej keto przemiany. No i słuchajcie, tutaj możemy zobaczyć, ja troszeczkę przybliżę. No tutaj jest kolega przed, troszeczkę słabo widać. No i tu jest kolega po roku, jest diametralna, drastyczna różnica. Rok w ketozie. I powiem wam, że to, co tutaj kolega opisał, to jest dokładnie to samo, co ja miałem. Próbowałem się na diecie węglowej, mordowałem przez bardzo wiele miesięcy, jedząc 5 posiłków dziennie, trenując, to nic nie dawało. Ja w ogóle nie redukowałem wagi, czułem się źle. I w końcu tak samo zresztą trafiłem na kanał Kocura, po którym stwierdziłem, że okej, to jest proste. I zacząłem stosować dietę i to się udało. Dokładnie, praktycznie historia wypisz, wymaluj, taka sama jak moja. No i efekt tej przemiany ze wszystkich zgłoszeń, które napłynęły, według mnie najbardziej spektakularny, więc no naprawdę wzór do naśladowania, myślę. Śmiało wbijajcie na Instagram do kolegi KetoMax. Drugie miejsce należy do Piotra. I Piotr pisze, słuchajcie. Cześć, ważyłem kiedyś nawet 87 kg, jednakże lenistwo, zły tryb życia oraz jedzenie byle czego oraz ograniczanie aktywności fizycznej doprowadziło mnie na przestrzeni lat do stanu otyłości. Dorobiłem się także insulinooporności. Próbowałem różnych diet, chodzenia na siłownię oraz zarejestrowałem się nawet w poradni leczenia otyłości. Przez wiele, wiele lat pracowałem jako nauczyciel w szkole, po pracy udzielałem korepetycji, cały czas w pełnym biegu z brakiem czasu na cokolwiek, łącznie z przygotowaniem sobie sensownego posiłku. Weekendowo moja aktywność sprowadzała się do grania na komputerze lub pójścia na imprezę. Po drodze wiadomo co było, jedzenie, byle czego oraz alkohol. No to tutaj Piotrze, generalnie tak samo jak ja. Ja kiedy też się doprowadziłem do najgorszej wagi mojego życia właśnie w ten sam sposób dokładnie jak ty. Ze 2-3 lata temu miałem pierwszy epizod nadciśnienia przed zaśnięciem. Miałem ciśnienie 160 na 120, ledwo co mogłem zasnąć. Ważyłem coś około 130 kg. Co mi zalecono? Oczywiście dietę 5 posiłków. Nie dałem rady tak żyć, bo nie widzę przyjemności w spędzaniu dziennie 3-4 godzin przy garach, jak musiałem jeszcze sprawdzić sprawdziany, przygotować się na kolejny dzień, a jeszcze wypocząć w drodze albo się odprężyć. Miałem wtedy insulinę już na poziomie 34, trójglicerydy powyżej 200, cholesterol powyżej 190. Do tego miałem przepisaną metforminę. Po 2-3 miesiącach nastąpiła poprawa, ale waga jakoś nie spadła, poprawiło się jedynie samopoczucie. Później nie podejmowałem tematu dalszego bycia na diecie, próbowałem być na diecie pudełkowej, zawsze coś około 2000 kalorii, jednak przez tą ilość kasz, ryżu i makaronu w diecie wcale nie chudłem, więc było to kolejne nieudane podejście. Więc tak jakoś trochę rozsądnie się zacząłem odżywiać zdrowiej, ale co jakiś czas imprezowe życie i nawyki weekendowe, pizza, fast foody, piwko doprowadziły znowu do mojego złego samopoczucia. W 2019 roku musiałem pójść do szpitala, zarejestrowałem się w poradni leczenia otyłości. Miałem znowu wysokie ciśnienie, złe samopoczucie. Czas oczekiwania jak wszędzie na NFZ był długi, więc zniechęciłem się. Parę miesięcy później odezwałem się do koleżanki, która jest dietetyczką i wielką fanką diet keto i low carb. Insulina wtedy była na poziomie 21, więc gdzieś tam po drodze się poprawiło. Jednakże przy badaniach wyszło, że mam obniżony poziom testosteronu i w sumie pokrywało się to z moim stanem mentalnym. Otrzymałem od koleżanki low carba, który bądź co bądź działał, bo zgubiłem 8 kg w 2 miesiące, ale chyba zabrakło mi silnej woli i motywacji przez różne osobiste perypetie. Nie wracałem do tej diety, choć była zdrowa i przyjemna, bo głównie oparta na nieprzetworzonych rzeczach. Wróciłem za to do piwka i pizzy. Później zacząłem jeść normalnie, jak statystyczny Kowalski, ale takie domowe jedzenie jeszcze pogorszyły to, co było. W 2020, gdy wszyscy siedzieli w domach od marca, w maju jak stanąłem na wagę i zobaczyłem 136 kg, to się zmotywowałem, że trzeba coś z tym zrobić. Wpadłem na pomysł, że ten low carb, co go dostałem od znajomej, jakby wywalić z niego ryż, kaszę i makaron, który i tak było w małych ilościach, 50 gramów dziennie, i dopakować zamiast tego tłuszczem, to to będzie całkiem ketogeniczne. I tak 1 czerwca swoją przygodę z ketozą. I tak 1 czerwca zacząłem swoją przygodę z ketozą. 2 tygodnie przed zacząłem eliminować niezdrowe jedzenie, przestałem pić słodkie napoje, przestałem jeść z nadmiarem. I tak się zaczęło. Pierwszy miesiąc musiałem się porządnie zaadaptować, piłem wodę, jakbym był twarzą muszynianki. Zadbałem o suplementację dzięki wiedzy z internetu oraz wcześniejszej diecie low carb, gdzie też miałem polecone suplementy. Pochłaniałem wiedzę wszelkimi możliwymi drogami, głównie z YouTube z racji przyjemnej formy. Miałem zjazdy podobne do tych z low carbu. Później trafiłem na keto flu i się dowiedziałem, o co chodzi. Z solą himalajską byłem już zaprzyjaźniony od roku i chętnie stosowałem z racji lepszego smaku. W pierwszym miesiącu poszło pierwsze 10 kg. Po takiej adaptacji już stwierdziłem, że nie ma innej drogi jak ketoza. Dla pewności, że robię dobrze, pogadałem z moją dietetyczką i ona rozpisała mi moją dietę tak, aby na pewno to było bezpieczne. Po miesiącu adaptacji już miałem insulinę na poziomie 14, co było dla mnie mega szokiem, bo to już nie była tak przerażająca wartość jak wcześniej.
To kontynuowałem swoją przygodę dalej. W lipcu wróciłem do mojego starego hobby, jakim jest jazda na BMX-ie, kupiłem rower i mogłem zacząć przygodę od nowa po 15 latach niejeżdżenia. Miałem zawsze miłe wspomnienia z tym sportem. Jedyny sport, gdzie miałem mega fun oraz mogłem chudnąć jednocześnie. Jak jeździłem, to ważyłem 87 kg. Jak na 33 latka to wiem, że nietypowy wybór, ale mam ogromną satysfakcję, jak jeżdżę i się dobrze przy tym bawię, skacząc oraz ucząc się trików. W sumie nie liczę kalorii, jem dwa posiłki dziennie plus dwie kawy kuloodporne 18 na 6 IF. Czasami to jako przegryzkę w pracy dorzucam orzechy lub owoce jagodowe. Jeszcze z postami się nie zaprzyjaźniłem na tyle, by je stosować co weekend chociażby, ale staram się robić 1,24 raz w miesiącu. Czasami, ale jak już to <clears throat> raz w tygodniu dla podkręcenia metabolizmu robię sobie trzeci posiłek po powrocie z pracy, albo jak chcę sobie dogodzić, to wtedy robię takie rzeczy jak keto burgery czy keto pizzę, więc nawet moje cheat meale są keto. I tak ze 136 spadłem do 115, początek drogi, ale wiem, że skoro mogę jeść boczek, karkówkę, steki i ser, to krzywda mi się nie stanie. Jak to moja dietetyczka Agata powiedziała, że mój pociąg w końcu nadjechał. Słuchajcie, brawa dla Piotra, że się zmotywował po tak wielu perypetiach. Tutaj są jego zdjęcia, możecie sobie zobaczyć. Ze 136 na 115 kg, przygoda z ketozą od czerwca, więc niezbyt długo. I jeszcze ta przemiana nie jest tak spektakularna jak poprzednia, ale stwierdziłem, że bardzo się postarał, rozpisał swoją historię bardzo szczegółowo, podzielił się z nami tutaj wszystkimi szczegółami właściwie. I też gdzieś byłem kiedyś w tym miejscu, powiem wam. Też gdzieś byłem kiedyś w tym miejscu, że właśnie przez złe, głupie nawyki doprowadziłem swoje zdrowie do skraju, no do skraju i wiem, jak ciężko jest się przestawić, wiem, jak ciężko jest wygrać z samym sobą, ze swoją głową, żeby to zmienić. Dlatego na zachętę właśnie dla Piotrka przyznajemy mu drugie miejsce, wysyłamy mu nagrodę <laughs> i trzymamy kciuki, żeby udało mu się wrócić do swojej wagi 87 kg. Zachęcam każdego do pokazania tego filmu innym, że można. I słuchajcie, bądźcie czujni, bo niedługo na moim kanale pojawią się na pewno dwa bardzo ciekawe wywiady. Pojawi się wywiad z panią dietetyk, która zajmuje się ketozą, i pojawi się jeszcze wywiad z osobą, która również osiągnęła bardzo spektakularny sukces na diecie keto. Także to już wszystko w najbliższej przyszłości. Także do zobaczenia w następnym odcinku i do zobaczenia na live'ach, które już niedługo zostaną zapowiedziane na kanale. Trzymajcie się.